Witajcie w y, odcinku Spontaniczna Sobota. Oczywiście się szykowałam całkowicie na co innego, ale mam dla Was e, prezentację, co chłopaki robią, bo tata robi w polu, a Krzysiek teoretycznie też w polu, ale uporządkowuje działkę. Więc zapraszam Was do odcinka i do zobaczenia potem. Kiedy chwilę temu dowiadujesz się, że w Twoim polu dzieje się akcja i gnasz na urwanie łba w poszukiwaniu traktora. Ale że chyba go nie znajdę. Gdzie prezes? Chciałam go tak, wiesz. Co tam?
Będę sprzątał.
Czekasz na tego.
Już taki będziemy przewozić. Trzeba na koparkę.
Wszystko na koparkę. Byście ładowali y, ten.
Tak. Tam pojechał.
Ja tego nagrywać.
Jak ten gość prezentuje na tle. To.
Nie, no nie, no nie, nie mogę powiedzieć, że brzydki. O. Da się powiększyć jeszcze? O, jest tak. Tam będę jechać. Tam, 60 rośnie.
No tam mi na koparkę.
Co?
No tam mi te pieniądze na koparkę. Ile tyle wszystkie pieniądze i przywiozę.
Pan jaki prezes tam jedzie, pan jak gna.
A sadzi tam do odciny. Ile chcesz?
Dużo. Jak idzie?
Dobrze. Ja to posprzątamy.
Działacie?
W końcu będzie później.
Elegancko. A pan będzie przynosił te pusaki?
Tak.
No i gdzie was witam od nowa pod moim domem. Zobaczymy, co tam stworzyli, bo wiem, że dorabiają do e, przyczepy drabinkę i dorabiają, nie wiem, coś tam. Zaraz wam pokażę. Boże święty. Co ty robisz?
Jak to co robię? Zrobiłem drabinkę do przyczepy, możesz pokazać. Znowu?
Tak, ciebie muszę. Poza tym... Y... A czemu nie ma zaślepek? Czarna.
No bo nie ma. O nie, poszło.
Gdzie ją będziecie umieszczać?
Na przyczepie z przodu.
Ua, będzie łatwiej skakać.
Mhm. Będziemy przyciągać lampy w kładzie.
Co robię? E, powiedz mi, co zrobiłeś na działce?
No, musisz mi tak przed twarzą.
A ja ci po- wiesz, jak to jest szeroko? Co zrobiliście na działce?
Co, no, przewieźmy pustaki w inne miejsce, żeby było troszkę czyściej. Ogarnęliśmy tam trochę gruzu. Przygotowaliśmy pod fundamenty plac. Przewieźliśmy gruz, który był w złym miejscu. No i w ogóle trochę posprzątaliśmy. No i co jeszcze, no. Co my tam jeszcze zrobiliśmy? Gruz, który... Jeszcze że będzie, będzie mokre. Jak kurwa mokre to jest w garażu.
O Jezu.
No. Folią.
Co zrobiłeś?
Ściemniłem jedną lampę folią.
L- folią?
No. Nie nagrywaj tak blisko.
A to nie widać, bo znali tak na szerokokątnym.
A pokażę ci jak panie świeci.
Kalisiu, a ty to główny... Chodź, myszko. Ty nie chcesz, ty nie chcesz do domu? Ty nie chcesz do domu już iść? Ale na filmie tego nie widać.
Nie widać tego?
Mm-mm. No Wiesz? Tego nawet nie widać.
O, prostowało się.
Może ręką manewrować. Dobra, idziemy. Ej, to nie masz na szerokokątnym, masz na blisko i wyglądam jak pasztet. Idziemy na przyczepę. Bierz drabinkę.
Jeszcze włączyć moje piękne światełka w które zaraz będą przyciemnione jeszcze. Z przodu też przyciemnię.
Ten montaż tego żarandola. Jak to będzie?
Tu tu
No pewnie, ja tu nic nie widzę.
To przynieś latarkę z mojego garażu.
Dobra, już nie chcę. Muszę tak nagrywać. Mhm, tak montujesz. A to to już jest gotowe.
No, wszystko dobrze.
Wszystko. Nie no, ciemno jest i nic tak nie, ledwo co widać.
Już tutaj. To masz mój telefon i świeć moim telefonem, o.
Ale to tak nie zobaczysz, misiek, to potrzy- to, to nic nie da.
O.
To nic nie da, to nie o to chodzi. Ja to widzę, to, to potrzeba dużego światła.
Proszę.
Dobra. Pięknie, działaj dalej. Ja uciekam. I tyle. I na dzisiaj koniec. Krzysiek zamontuje drabinkę, to pewnie y, za tydzień pokażę wam, że wyjedziemy w końcu traktorem z przyczepą. Choć nie wiem po co. Ale może dla prezentacji mężuś wyjedzie. A i tak Passat ma wjechać na warsztat, więc i tak przyczepa musi wyjechać, więc... Więc dziękuję ślicznie za odcinek, zapraszam was do lajkowania, subskrybowania i komentowania. Pa, pa!